Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś opowiem Wam o tym, jak przejechać na rowerze swoje pierwsze sto kilometrów, jak się przygotować, co zabrać. Od razu dodam, że ten odcinek raczej będzie przeznaczony dla osób, które jeżdżą na luzie, bez napinki, rekreacyjnie. Nawet jeżeli z jakimiś ambicjami, z zadziorem, to nie sportowo, nie treningowo. Raczej dla tych właśnie osób, które czerpią tylko przyjemność, nie patrząc aż tak bardzo na wyniki, ale jednocześnie chcą taką stóweczkę przejechać, tym się pochwalić. Zapraszam do oglądania. Więc jak przejechać sto kilometrów na rowerze? Wystarczy wziąć rower elektryczny z dobrym zasięgiem i tę stówkę przejechać. No dobrze, a tak zupełnie poważnie. Moim zdaniem najważniejsza sprawa to nie porównywać się z innymi. To, że szwagier wujka brata żony powiedział, że on sto kilometrów to on przejechał na nienapompowanych oponach, bez jedzenia, bez picia, jeszcze było czterdzieści stopni i on to zrobił w trzy godziny. Może się niestety okazać, że to nie było sto kilometrów, tylko sześćdziesiąt, nie w jeden dzień, tylko w trzy, a tak naprawdę to nikt do końca nie jest pewien, czy to w ogóle miało miejsce. Tak samo nie polecam sugerować się, porównywać się z komentatorami w internecie. Wiele z tych osób są po prostu osoby, które jeżdżą regularnie, więc jeżeli nie jeździsz tak dużo, no to ciężko się z nimi porównywać, a część z nich to są po prostu bajkopisarze, którzy też wymyślają różne historie, żeby to tylko ładnie brzmiało. Trzeba patrzeć tylko na siebie, mieć swoje jakieś cele, jakieś pomysły na to, jak chcemy jeździć, natomiast porównywać się z innymi absolutnie nie polecam, bo to prowadzi tylko w złym kierunku. Stara kolarska zasada mówi, żeby jeździć, trzeba jeździć i jest w tym tak naprawdę głęboka mądrość i dotyczy to nie tylko osób, które startują w ultramaratonach, chcą przejeżdżać po pięćset, tysiąc czy więcej kilometrów, ale także dla tych, którzy chcą pojeździć sobie na trochę krótszych dystansach. I tak naprawdę kluczem do przejechania tych stu kilometrów jest pewne przygotowanie, pewna regularność. Nie chodzi o to, aby sobie robić jakieś rozpiski, jakieś plany treningowe. Oczywiście, jeżeli komuś to pomaga, można sobie przygotować plan, że trzy razy w tygodniu wyjdę na rower, przejadę po dwadzieścia kilometrów. Dużo lepszą opcją, jeżeli ktoś tylko ma taką możliwość, jest dojeżdżać sobie rowerem do pracy, do szkoły, starać się każdą chwilę możliwą, aby wyjść na rower, aby sobie trochę pojeździć właśnie kilka razy w tygodniu i tak naprawdę zwiększając te przejeżdżane dystanse, w pewnym momencie zorientujecie się, że jeżeli jesteście w stanie przejechać z przerwami oczywiście po drodze te pięćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt, to i stówka nie będzie później stanowiła większego problemu przy właśnie zachowaniu pewnej regularności.
Kolejna sprawa, wyreguluj, przeserwisuj rower. Opony muszą być napompowane no, w tym zakresie, który podaje producent. Łańcuch warto, żeby był czysty, nasmarowany, żeby biegi się dobrze zmieniały, żeby nic nie trzeszczało, nie stukało. No jeżeli tylko rower będzie niesprawny, będzie, mówiąc brutalnie, gruzem, wtedy em, będzie stawiał duże opory toczenia, czy w ogóle podczas jazdy będzie się na nim jechało ciężko i może się okazać, że to właśnie stanie na drodze do tego, aby przejechać te upragnione sto kilometrów. Ja wiem, że wszystkie porady, które dzisiaj przekazuję, są kluczowe, są najważniejsze, no ale wybrałem dla Was tylko te właśnie najistotniejsze. I jedną z takich właśnie porad jest jedz i pij regularnie. Jeżeli nie będziecie dostarczać węglowodanów, kalorii podczas jazdy i nie będziecie dostarczać wody, w pewnym momencie Was po prostu odetnie, jak to się mówi, złapie Was bomba i braknie prądu. Są różne określenia, natomiast no, jest to absolutna prawda, że trzeba mieć ze sobą jakiegoś batonika, nie wiem, kabanosy. Niektórzy się nie muszą ze mną zgadzać, natomiast ja lubię sobie właśnie kabanosa przekąsić podczas dłuższej jakiejś trasy. Żelki, słodkie bułki, banany, orzechy, no co tylko chcecie, cokolwiek, co Wam smakuje, cokolwiek, co też nie będzie jednocześnie obciążać Waszego żołądka. Tutaj właśnie dodam, że jedzenie jakiegoś sutego, dwudaniowego obiadu z deserem popitego piwem gdzieś w połowie drogi to nie jest najszczęśliwszy pomysł. Lepiej jeść mniej, a trochę częściej i tak samo dokładnie jest z piciem. Najlepiej mieć przy rowerze zamontowany koszyczek na bidon. Nie musi być tam włożony bidon, może być tam jakaś butelka, ale istotne jest to, aby popijać sobie podczas jazdy niedużymi łykami, a regularnie. Nie robić sobie przerwy co godzinę i wtedy wypijać litrową butelkę coli, tylko cały czas podczas jazdy nawadniać się, ponieważ no, jest też takie stare powiedzenie, że jeżeli podczas jazdy zachce Ci się pić, to znaczy, że już jest za późno. Lepiej do tego nie dopuszczać, właśnie pić sobie regularnie po trochu, tak aby się po drodze nie odwodnić. I równie ważne jest ustawienie roweru pod siebie, jeżeli do tej pory tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Jeżdżąc na źle ustawionym siodełku, źle ustawionej kierownicy, na za dużej ramie, jeżdżąc po dziesięć dwadzieścia kilometrów, często można tego tak naprawdę nawet nie odczuć zbyt boleśnie. Natomiast już jadąc gdzieś dalszą trasę, zdecydowanie te wszystkie bolączki, te wszystkie źle poustawiane rzeczy zaczną wychodzić. Na kanale u mnie znajdziecie odcinek między innymi o tym, jak właśnie ustawić siodełko. No to jest jedna z najważniejszych kwestii. Warto też pamiętać o tym, aby starać się pedałować przednią częścią stopy, nie czubkami palców. Tam chodzi o to, aby mniej więcej poduszka pod dużym palcem u stopy lądowała mniej więcej na środku pedału.
Nie pedałujcie środkiem stopy, nie pedałujcie piętą, jest to mało efektywne, też na dłuższą metę niezbyt wygodne i dobre dla kolan. Równie istotne, a często niedoceniane jest odpowiednie wyznaczenie trasy. Można oczywiście jechać na spontanie, gdzie oczy poniosą, ale to się często może skończyć tym, że odjedziecie za daleko od domu, chociaż to fajnie, będziecie mieli na koncie pierwsze sto dwadzieścia albo więcej kilometrów. Można też odjechać niezbyt daleko, no i później kręcić się wokół domu, co też jest średnio motywujące moim zdaniem. I polecałbym zamontować sobie na kierownicy telefon komórkowy, zainstalować jakąś aplikację, która umożliwi Wam narysowanie na przykład trasy na komputerze i później odpalenie tej nawigacji na telefonie, tak żeby pojechać swoim narysowanym śladem. Można oczywiście też poprosić, aby aplikacja sama wyznaczyła, ale tu niestety jest też często ryzyko, że taki automat poprowadzi nas bardzo ruchliwymi trasami. Ja jednak nie polecałbym poruszać się drogami krajowymi, czyli tymi oznaczonymi jedno- czy dwucyfrowo. Tam jest bardzo duży ruch, jeżeli tylko nie ma tam asfaltowego, szerokiego pobocza, to tam jest po prostu nieprzyjemnie, niebezpiecznie. I warto, wyznaczając trasę, zrobić to tak, aby po drodze był przynajmniej jeden, a najlepiej dwa sklepy spożywcze czy stacje benzynowe, tak aby po drodze uzupełnić sobie jedzenie czy picie. A w co się wyposażyć na taką stukilometrową przejażdżkę? Nie potrzeba do tego tak naprawdę zbyt wiele. Polecałbym wyposażyć się w kask i dobrze go zakładać poprawnie. Do tego warto byłoby mieć przyzwoitą przednią i tym tylną lampkę. Nawet jeżeli nie planujecie jeździć w nocy, to mimo wszystko w dzień też oświetlenie bym włączał. Jesteśmy wtedy lepiej widoczni na drodze z dużo większej odległości. Do tego miło by było mieć jeszcze ze sobą pompkę, dętkę, łyżki do opon. No i to jest w zasadzie wszystko. Oczywiście można jeszcze wyposażyć się w kilka innych akcesoriów, jak chociażby okulary przeciwsłoneczne. Bardzo to pomaga, kiedy wieje, kiedy latają różnego rodzaju owady. Do tego jeszcze fajnie mieć jakąś sportową koszulkę. Nie musi to być koszulka rowerowa, może być jakakolwiek sportowa, jednak one dużo lepiej oddychają, dużo lepiej odprowadzają pot, jest w nich po prostu przyjemniej niż w bawełnie. Do tego proponowałbym, jeżeli będziecie zakładać buty, to raczej wybrałbym takie z trochę chociaż sztywniejszą podeszwą. Raczej takie mięciutkie klapcioszki, bucioszki bardzo szybko się niestety zemszczą tym, że zaczną Was boleć podeszwy w stopach i no nie będzie to zbyt przyjemne. Nie musi to być podeszwa sztywna jak skała, ale żeby chociaż trochę, trochę tej sztywności miała. I ostatnia porada, nie ciśnij. To znaczy, słuchajcie, no tak naprawdę do przejechania stu kilometrów Prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę potrzeba pięciu godzin. Do przejechania z tego z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę, czyli taką już naprawdę bardzo, bardzo rekreacyjną prędkością potrzeba sześć i pół godziny. I nawet jeżeli doliczycie do tego drugie tyle na postoje, będziecie sobie stawać co pół godziny, co czterdzieści pięć minut i robić sobie długą przerwę, co nie jest może najlepszym rozwiązaniem, ponieważ wtedy wychładzają się mięśnie, ale nawet gdyby, ok, jedziecie totalnie rekreacyjnie, wycieczka, spokojnie, przerwy po drodze, zwiedzanko na przykład, to i tak i tak w długi letni dzień, spokojnie startując o godzinie siódmej rano, dojedziecie jeszcze przed zapadnięciem zmroku. I tak właśnie do tego bym podszedł, że totalnie można wyluzować, nie przejmować się, jechać sobie swoim tempem, robić tyle przerw, ile tylko potrzebujecie, tak aby zmieścić się w całym dniu, przejechać to sobie totalnie na spokojnie. Czekam teraz na Wasze komentarze, dajcie znać, jaką najdłuższą trasę udało Wam się przejechać jednego dnia, a tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, hej!